Hej, siemanko ludziska, z tej strony mess, witam was serdecznie w kolejnym materiale i tym razem mamy coś ciekawego, tak jest. Tak jest, premiera, która miała wczorajszy, wczorajszy albo przedwczorajszy dzień, ym, jest to myszka od S P C Gear ym, lix Plus. Także tak wygląda pudełeczko. Generalnie jest bardzo lekka, także naprawdę nic nie czuć, czy tam coś, cokolwiek jest. Eee, zaraz zapytacie, czemu Mesiu kupiłeś sobie nową myszkę? Dlaczego nie? Dlaczego nie? Nagrywam materiał, także kupiłem i mam. Wytestuję, także na pewno też w tym materiale Wam pokażę, co i jak można zrobić, bo chyba jest też na niej, dla niej nawet oprogramowanie dedykowane. Świeci się, dla mnie to jest taki zbędny bajer, tak jak już mówiłem. Niemniej, niemniej jest to bardzo lekka myszka, także no co, zajrzymy do środka, nieprawdaż? No, tutaj jak mówiłem, myszka od S P C Gear, także yy, dwanaście tysięcy D P I, ja w sumie i tak czy siak używam tylko sześćset albo osiemset nawet. Yy, tysiąc herców yy, pooling, tam, jak to tam się nazywa. Yy, no wiadomo, jak tutaj jest na obrazku, jest, yy, że tak powiem, siatkowana, także nie jest cała, całe w plastiku wypełnione, także widzimy, co jest w środeczku, także świeci się jak nie wiem co, R G B jest. Dla mnie to, jak mówiłem wcześniej, zbędny bajer. No to co, no to otwórzmy, bo pudełeczko całkiem, całkiem spoko jest. No jakby Bóg wie, co to było. Ale no tak jest. No dobra. Jeszcze jedna strona. Dobra, i otwieramy. Co jest? Gdzie jest myszka? Halo? Plastik? Naklejki? Instrukcje? Ale gdzie myszka? Nie ma. Gdzie ona jest? Ha! Mam was. Tu jest myszka. Myszka już jest na moim biureczku, także tak ona wygląda. Także tak jak mówiłem, ona się świeci. No plus na pewno zasługuje kabelek w oplocie. Jest bardzo mięciutki, nie jest sztywny, także jest elegancko. Przy kabelku na końcówce jest jeszcze taki gumowy zaczep, więc, więc też jest całkiem spoko. No, ale tak się, tak się prezentuje myszka, jakby nie patrzeć. Mam nadzieję, że Wam się wstęp podobał. Trochę, e, trochę taki e, śmieszkowy, ale mam nadzieję, że będzie przyjęty całkiem nieźle. No ale mówię, tu wyświetla się logo, więc jest spoko. Tu czerwone przyciski. Naprawdę jest lekka w porównaniu do, do mojej starej e, od SteelSeries, która też jest całkiem niezła. I na pewno też będę używał naprzemiennie zapewne. E, no ta, ta jest zdecydowanie jedna z najlżejszych myszek, jaką, jakie kiedy było mi e, korzystać, jakie, jakie miałem w ręku, nie? Także no zobaczymy, jak na dłuższą metę się e, ona przyjmie. No, także dzięki wielkie ludziska za oglądanie. Jeśli Wam się podobało, pamiętajcie łapkę w górę bądź łapkę w dół, w zależności co Wam e, odpowiada. I pamiętajcie o subskrybujce. Także e, widzimy się już niedługo w kolejnym materiale. Trzymajcie się. Hej, hej.